Siemano, dzisiaj jesteśmy standardowo na G cztery Skin i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. Siemanko widzę, tak jak wspomniałem na samym wstępie, znajdujemy się dzisiaj na stronie G cztery Skin i co? Mamy skrzynki eventowe, które wydaje mi się, że będziemy mogli już sobie przetestować. Mm, mamy tutaj Blackwood Salon i no lecą tu nawet fajne rzeczy. Ona kosztuje tylko cztery złote. I będzie taki, taka zasada, że dro-, musimy dropnąć coś, żeby wyjść na plus. Więc na pierwsze otwarcie za dwadzieścia złotych zobaczymy, co nam dropnie. I no na pewno z tego na plus nie wyjdziemy. To sobie sprzedamy, nie ma co. Tutaj również na minus. Również na minus. Również na minus. I, i, i tu też minus. No, nie wiem, coś, coś jest nie tak. Jest to niezbyt, niezbyt. Ciągle są jakieś minusy, ale no może te następne skrzyneczki coś nam oddadzą. Na razie no będziemy próbować tutaj, aż otworzymy coś na plus. I to może, no dalej brakuje, osiemnaście złotych. osiemnaście, dwanaście, no dalej, dalej nam brakuje. I digielek za stóweczkę, no i można powiedzieć, że oddało nam. Oddało nam, można powiedzieć, że to co zabrało. No i elegancko, no. Teraz za czternaście złotych i razy pięć to będzie kosztować siedem dych. Spróbujemy sobie na spokojnie, na spokojnie. I Hyperbestia leci na samym wstępie. No i tu może być od samego początku proficik sto czterdzieści jeden złotych. Elegancka skrzyneczka razy dwa oddała. I teraz kolejna skrzyneczka, kolejna teraz sto złotych. Zobaczymy, co z tego poleci. O, jak blisko nożyk był. I mamy sześćdziesiąt dwa złote ze stóweczki. No, niezbyt, niezbyt. Eee. I tutaj chyba mamy proficik sto jedenaście, tak jest. Eee, I mamy teraz za trzydzieści dwa i to kosztuje. I, i, i mamy chyba proficik z tego. I to mamy bardzo dobry proficik trzysta. No, tu mieliśmy naprawdę fajny profit. I teraz mamy trzy stóweczki, trzy stóweczki. I zobaczymy, co nam tutaj dropnie. trzysta dwadzieścia jeden, trzysta dwadzieścia jeden z sześćdziesięciu złotych ten. No tam naprawdę był spoko drop. Tylko żeby jeszcze te oddały, żeby te oddały. Hyperbestia. No gdyby ten nożyk przeleciał, to było lepiej. Sama Hyperbestia nas nie ratuje. <clears throat> Spróbujemy sobie jeszcze raz. No P dziewięćdziesiąt, rękawiczki to już jest na sto procent profit. Tak jest, osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. I mamy fajny proficik. Mamy w ogóle dużo punktów. Ja na te punkty mam, mam plan. Mam plan na te punkty. I co, wydaje mi się, że możemy sobie spróbować mm, jedną taką bitewkę na zakończenie odcinka dwudziestu skrzyneczek, mm, żeby właśnie zobaczyć, jak to w ogóle chodzi.
I no zobaczymy, zobaczymy. No pierwszy, no tutaj są te skrzynki później, na te nie ma co patrzeć, tylko trzeba patrzeć na te późniejsze. Chociaż te też są dosyć ważne, no bo jednak jak teraz sobie też wbijemy sionko, no to będzie lepiej. Dobra, to jest git. Czy się wszystko nagrywa? Nagrywa się elegancko. No tu jest bardzo dużo skrzyneczek, no kosztują też dwa siedemset pięćdziesiąt, no to tam muszą być jakieś też mocne skrzynki. No jak na razie tutaj prowadzimy w stu procentach, ale no zobaczymy, zobaczymy. Tutaj sto siedem dla niego, ale nam też jakoś źle nie dropi. Więc dalej mamy tą przewagę. Mm. Można powiedzieć, że tej stóweczki przewagi mamy. No i już ta przewaga jest no niezbyt, niezbyt. Wręcz chyba no delikatnie prowadzimy, ale to delikatnie, no już nie prowadzimy. Już nie prowadzimy w stu procentach. No ale zobaczymy, co nam tutaj jeszcze zaoferuje ta skrzynka. No, gdyby tutaj coś poleciało mocnego, gdyby z tej skrzynki Dragon Lora nam poleciała, ja pierdolę. Gdyby tutaj Dragon Lora poleciała, to nie wiem, skakałbym ze szczęścia. Naprawdę. Może ten Mergani coś tutaj odda. Mergani, no to też dosyć taka skrzynka, co wiem, że potrafi dropnąć i wiem, że z niej dropiłem dobre rzeczy. No ale no zobaczymy, zobaczymy. Ostatni ekskluzyw, dobrze, że chociaż to daje. Coś tam lekko nadrabiamy. No i ostatni Mergani. Zobaczymy. Pierwsze w plecy Mergani nie daje nic nam. Daje jemu. No tutaj jeden drop z Merganiego i to nadrabiamy. No ale tutaj znowu dla niego czterysta złotych. No tutaj może być ciężko, może być ciężko, ale wierzymy do samego końca. Teraz dwa dobre dropy, ale to dalej dla niego jest. No i dostaję nożyk. Dostaję nożyk z Merganiego i no cóż, no cóż. Tutaj by nas ratowało co? No chyba talon albo rękawiczki motoglowsy. No nie ratuje nas nic, no nic. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i co, pamiętajcie, żeby doładowywać z kodem Dziadzio. Trzymajcie się, na razie, cześć.